Środa, dziewiętnastego lutego, godzina dwudziesta pierwsza. Jesteście tutaj ze mną, to znaczy Misiek News wieczorową porą, codziennie subiektywny przegląd wydarzeń. Już za chwilę porozmawiamy o tym, że robi się coraz mniej sympatycznie i coraz mniej bezpiecznie w związku z sytuacją międzynarodową. Jaki to ma wpływ na naszą wewnętrzną sytuację w Polsce? Co to, co dzieje się za naszą granicą? To, co dzieje się wokół rozmów pokojowych pomiędzy Rosją a Stanami Zjednoczonymi. To, co dzieje się w Europie, jaki to ma wpływ na naszą politykę? Jak to będzie się przekładało na to, że już za kilkanaście tygodni idziemy do wyborów prezydenckich. Bardzo proszę was o subskrybowanie mojego kanału, proszę was o lajki. Ci, którzy są z Miśkiem wieczorową porą, wiedzą o polityce więcej, bo codziennie przekonujecie się, że to, o czym mówię, następnego dnia możecie przeczytać w gazetach jako fakty albo jako tezy, które są poważnie rozpatrywane przez ekspertów, bo my tu wiemy więcej, wiemy szybciej. Dzięki, że jesteście ze mną, rekordowo rośnie liczba subskrybentów. A ja zapraszam do dzisiejszego subiektywnego przeglądu wydarzeń. Bardzo proszę was o lajki i bardzo was proszę o subskrybowanie mojego kanału. Proszę was o to, bo nie jestem dyktatorem. A tak dzisiaj jako dyktatora określił prezydenta Zełenskiego prezydent Donald Trump. To już kolejny dzień, w którym Trump eskaluje, bardzo mocno eskaluje retorykę względem Wołodymyra Zełenskiego. Czy to oznacza do końca eskalacji retoryki względem Ukrainy? Tego nie wiemy tak naprawdę. Wiemy natomiast na pewno, Zełenski nie podoba się Donaldowi Trumpowi jako prezydent Ukrainy. Być może nie podoba mu się dlatego, że Trump uważa, iż Zełenski nie pójdzie czy nie zaakceptuje tych ustępstw, które ewentualnie już przewiduje względem Rosji Donald Trump. Ale może być tak też dlatego, że po prostu niezależnie od tego, jaką ma politykę względem Rosji Donald Trump, po prostu nie chce mieć tam Zełenskiego. I tak jak na całym świecie, być może niedługo również w Polsce, pan prezydent Stanów Zjednoczonych będzie chciał wpływać na politykę wewnętrzną tych krajów, które są dla niego z jakichś powodów ważne. Tak więc już na wstępie tych rozmów, które prowadzi z Rosjanami, bardzo wyraźnie chce ustawić Zełenskiego do pionu, bo taki jest model pracy Donalda Trumpa z klientami politycznymi. Dzisiaj, i nie oszukujmy się, zarówno Polska, jak i Ukraina, bo bardzo wiele od Ameryki potrzebujemy, jesteśmy klientami politycznymi Stanów Zjednoczonych. Czy się to komuś podoba, czy nie, w przypadku Donalda Trumpa podoba nam się to bardzo mało, bo język Donalda Trumpa jest publiczny i bardzo brutalny. Ale ja wam powiem, że język demokratycznej administracji Joe Bidena był wobec nas i wobec Ukraińców równie brutalny. Tyle tylko, że nie był wypowiadany publicznie. Bardzo różniła się dyplomacja amerykańska w poprzednim wydaniu od obecnej, nie tak naprawdę tym, co mówiła do sojuszników, ale jak to mówiła. I teraz zastanówmy się nad skalą ustępstw Trumpa względem Rosjan. Chcę wam powiedzieć na razie, że Trump nie cofnął zgody na używanie tych rakiet dalekiego zasięgu, której w ost-, którą w ostatniej chwili udzielił Joe Biden. Jeżeli Donald Trump dzisiaj mówi, że Ukraińcy mogliby być gdzie indziej, to tylko częściowo ma rację, oskarżając o to Ukraińców. Bo przede wszystkim oskarżenie o to, że Ukraińcy dzisiaj są w takim stanie, w jakim są i ta sytuacja na froncie nie wygląda dla nich różowo, należy kierować do tych, którzy mogli pomóc Amerykan-, e, e, Ukraińcom, a nie pomogli. Akurat nie do Polski, bo Polska, i to nie pod rządami Tuska, a pod rządami Kaczyńskiego, na skutek osobistych decyzji Jarosława Kaczyńskiego, i chwała mu za to, udzieliła ogromnej i to kluczowej w momencie rozpoczęcia wojny pomocy wojskowej dla Ukrainy. Tak więc my Polacy, i proszę o tym pamiętać, nie musimy mieć kompleksów względem Ukraińców, że myśmy im mało pomogli. Nie mówię tutaj o pomocy dla uchodźców, bo to jest oczywiste, że pomogliśmy bardzo dużo, ale także pomogliśmy w wymiarze politycznym, militarnym i państwowym na samym kluczowym początku wojny. I to przy całym moim krytycyzmie wobec rządu Prawa i Sprawiedliwości jest niewątpliwą zasługą tego rządu Morawieckiego, a przede wszystkim Jarosława Kaczyńskiego. Paradoks polega na tym, że oni dzisiaj, bo chcą duć w dudkę antyukraińską i nawet Nawrocki powtarza bzdury, przepraszam, bzdury, które płyną z Ameryki, że winę za wojnę ponosi albo Ukraina, albo elity zachodnie i Nawrocki to dziś powtarza, to powtarza rzeczy absolutnie sprzeczne z tym, co mówił świętej pamięci Lech Kaczyński dawno temu, a całkiem niedawno Przywódcy Prawa i Sprawiedliwości. Bo kiedy ta wojna się zaczynała, to przywódcy Prawa i Sprawiedliwości nie oskarżali o tę wojnę Ukraińców ani Zachodu, tylko Rosję, zgodnie z prawdą. Tak więc pan Nawrocki powinien pamiętać, jakie jest stanowisko partii, która go popiera, bo przecież wystawia go rzekomo naród polski, bo nie jest obywatelskim kandydatem, ale to niech pamięta, bo główna partia, jaką go popiera, to PiS. I PiS nie miał takiego stanowiska, jak dzisiaj twierdzi Trump w sprawie, jakie dzisiaj ma Trump w sprawie Ukrainy. Miał sto osiemdziesiąt stopni odmienne stanowisko. Więc jeżeli dzisiaj ktoś ma problem z myśleniem Trumpa o Ukrainie, to raczej pisowcy, bo oni byli najbardziej proukraińskim rządem w Europie. Ewidentnie i to przyznawali sami Ukraińcy i kiedy to było modne, to się tym chwalił sam PiS. Dzisiaj PiS się tym jakoś dziwnie nie chwali, ale fakty historyczne pozostają absolutnie bezsporne i oni dla czystej przyzwoitości, chociaż pewnie trudno od, niej, od nich tego oczekiwać, powinni być zgodni z tym, co akurat jest ich obiektywnym sukcesem. Pomoc dla Ukrainy na początku wojny. Natomiast to, co było też polityką Prawa i Sprawiedliwości, czyli otwarte granice dla imigrantów, to jest coś, co dzisiejszy jeden z sondażów, sondaży pokazuje bardzo wyraźnie, jest niepopularny. Ten aspekt i ta spuścizna rządów Prawa i Sprawiedliwości, otwarte polskie granice, od Ukraińców zaczynając na Bangladeszu kończąc, ten model PiSu dawania wiz i wpuszczania do Polski, dawania przywilejów każdemu, kto tego chce, ten model Prawa i Sprawiedliwości został odrzucony przez Polaków. Polacy w sondażach mówią wyraźnie, to podoba nam się, co wprowadza ten rząd. Wypowiedzenie paktu migracyjnego, kontrola, ściganie afery wizowej, czyli na masową skalę wpuszczanie do Polski i Europy ludzi z, z trzeciego świata. I tu dzisiejsze sondaże są pozytywne. One pokazują bardzo wyraźnie, większość Polaków nie popiera tej polityki otwartych polskich granic, którą prowadziła pra-, prawo, prowadziło Prawo i Sprawiedliwość. Ktoś powie, ale oni mówili co innego. Zgoda, mówili co innego, bo kłamali i byli obłudni. Ale mówili, że walczą w Polsce z niżem demograficznym, a zostawili katastrofę demograficzną. Mówili, że walczą z pijaństwem, a zostawili naród rozpity dwa razy bardziej niż za czasów komuny. I tak dalej, i tak dalej. Mówili, że walczą o Polskę katolicką, a pięć milionów blisko ludzi przestało chodzić do kościoła przez osiem lat rządów Prawa i Sprawiedliwości. Więc to, że oni coś mówili, to raczej nie świadczy o tym, że tak się stało, czy tak robili, bo bardzo często to, co się działo, było dokładnie odwrotne z tym, co mówili. I nazwa tej partii, Prawo i Sprawiedliwość, w kontekście tego, co się działo przez osiem lat, brzmi jak ponury żart, o czym ja wielokrotnie mówiłem. A was proszę o lajki i proszę o subskrybowanie mojego kanału.
Ta niewesoła sytuacja międzynarodowa, w której Trump, na razie jeszcze nie wiemy, na jakie ustępstwa względem Rosji pójdzie, natomiast tak jak już powiedziałem, na razie bardzo zaostrza swoją retorykę wobec Zełenskiego. To są rzeczy, które dla nas w Polsce muszą budzić niepokój. Po pierwsze dlatego, że na liście żądań Władimira Putina i na liście tych problemów historycznych, które Władimir Putin ma, leży również obecność amerykańskich żołnierzy w Polsce i przynależność Polski do NATO. Władimir Putin w ogóle chciał od samego początku zakwestionować skutki rozpadu Związku Radzieckiego. A skutkiem rozpadu Związku Radzieckiego jest wolność państw bałtyckich, wolność Ukrainy, formalna niepodległość Białorusi i przynależność do Zachodu Polski. Przynależność do Zachodu, czyli NATO i Unia Europejska. To są rzeczy, które Putinowi przeszkadzają. I my musimy zobaczyć i pod tym kątem oceniać prezydenturę Donalda Trumpa. Tak, jesteśmy w bardzo trudnej sytuacji, bo musimy ją oceniać niestety egoistycznie, bo taki nadszedł czas. Tego chcieli pisowcy i to mają. Zaczął panować egoizm w polityce międzynarodowej. Nam nie pozostaje w związku z tym nic innego, jak również egoistycznie w relacjach z Amerykanami pilnować własnych interesów. To znaczy również patrzeć na to, co Amerykanie oddają Rosjanom. Póki co naszych interesów Rosjanom Trump nie oddaje. Mówię póki co, bo gazety, ale pamiętajmy o tym, że trzeba starannie oddzielać szum informacyjny od faktów, gazety sugerują, że może pójść także na ustępstwa względem Polski. Ja bardzo nie chciałbym w to wierzyć i to w oczywisty sposób. Jeśli tylko Trump stanąłby po stronie Rosji w sposób jawny, w sporze nie z Ukrainą, a w sporze z Polską, to oczywist-, w oczywisty sposób jakikolwiek pozytywny wpływ Donalda Trumpa na polskie wybory znika, no bo wtedy w oczywisty sposób sama asocjacja z tą administracją nie będzie w Polsce rozpatrywana pozytywnie. Ja szczerze mówiąc nie sądzę, by tak się stało. Ja myślę, że Trump będzie miał wpływ na polskie wybory, a to oznacza, że on na wielkie ustępstwa wobec Rosji nie pójdzie. Natomiast co Polacy zobaczą i zobaczymy, jakie z tego wyciągną wnioski także polscy politycy, moim zdaniem już za chwilę zobaczymy, jak brutalnie poradzi sobie z Wołodymyrem Zełenskim w polityce wewnętrznej w Ukrainie Donald Trump. Bo Trump naciska na wybory. A tych wyborów, niezależnie od tego, że Trump myli się mówiąc, że poparcie dla Zełenskiego jest trzyprocentowe, bo nie jest trzyprocentowe, ale te wybory w oczywisty sposób Zełenski będzie miał kłopoty, żeby wygrać.
I brutalne pytanie, które zadał Donald Trump, gdzie są moje pieniądze, czyli amerykańskie pieniądze w kontekście korupcji w Ukrainie, jest pytaniem, które w oczywisty sposób zawiśnie także nad Wołodymyrem Zełenskim w czasie ewentualnej kampanii wyborczej. I jak my się mamy w tym zachowywać? Powtórzę, normalnie, spokojnie, dbać o swoje. Polska ma jeden podstawowy interes. Musimy mieć parasol obronny Stanów Zjednoczonych. Na dzisiaj Europa nam tego parasolu nie jest w stanie zapewnić, a Polska sama na razie też jeszcze sama w sobie, sama nie jest w stanie tego zapewnić. Tu i teraz, na najbliższe kilka lat, bez pomocy Amerykanów się nie obejdziemy. I niestety trzeba odłożyć wszystkie, wszystkie, powtórzę, anse, kłopoty, jakieś osobiste urazy. Niestety, taki jest Trump, wygrał go, wybrał go naród amerykański, mówi językiem twardego interesu, my jesteśmy dużo słabszym partnerem, ale mamy mu coś do zaoferowania i musimy przyjmować za dobrą monetę to, co do tej pory mówił o Polsce. I przyjmować za dobrą monetę, bo totalnie skompromitowałby Andrzeja Dudę, gdyby jego ludzie mówili polskiemu prezydentowi o zwiększeniu kontyngentu obecności amerykańskiej w Polsce, a w tym samym czasie Trump rosyjskiemu prezydentowi obiecał coś dokładnie odwrotnego. To by ostatecznie skompromitowało Prawo i Sprawiedliwość. Tyle tylko, że byłoby dla Polski potężnym problemem. I akurat o ile kompromitacji Prawu i Sprawiedliwości życzę w bardzo wielu obszarach, to oczywiście nie w tej. Bo akurat w tym obszarze nie chciałbym, żeby PiS się skompromitował współpracą z Trumpem. Bo chciałbym, żeby na współpracę z Trumpem Polska dobrze wychodziła. I to mówię, jak sądzę, wierzycie mi bardzo szczerze, bo bezpieczeństwo Polski jest teraz dla mnie dużo bardziej ważniejsze niż kto rządzi Stanami Zjednoczonymi i inne tego typu dyrdymały. A ja was proszę o lajki, proszę o subskrybowanie mojego kanału, bo codziennie śledzimy to, co dzieje się w krajowej i międzynarodowej polityce, bo codziennie, codziennie, uwierzcie mi, dzieje się coś ciekawego. I my coraz bliżej, coraz bliżej jesteśmy tego momentu, w którym dokonamy bardzo ważnego wyboru, wyboru prezydenta Rzeczpospolitej. Na dzisiaj sondaży nie było. Ja dzisiaj nie zobaczyłem żadnych nowych sondaży, poza tym sondażem, o którym wam wspomniałem. Większość Polaków jest niechętna imigrantom. I znowu można na to patrzeć tak, jak patrzą na to prawicowi e, obserwatorzy, a ja na to patrzę tak. Oznacza to, że większość Polaków, i powtórzę to jeszcze raz, odrzuciła politykę otwartych granic Prawa i Sprawiedliwości. I miejmy nadzieję, że także przy wyborach prezydenckich Polacy będą pamiętali, kto im zapewnił i kto im zafundował setki tysięcy wiz dla podejrzanych gości z całego świata. A u nas najfajniejsi widzowie. Ich jest już ponad pięćdziesiąt tysięcy subskrybentów mojego kanału.
Jesteście, moi drodzy, elitą. Wiecie więcej, wiecie szybciej i jesteście w bardzo ekskluzywnym gronie od samego początku razem ze mną. Bardzo za to dziękuję. Subskrybujcie mój kanał, dawajcie lajki i do zobaczenia jutro o dwudziestej pierwszej.